Cześć, mam na imię Alessia, witajcie na moim kanale Team Villa Wieliczka. Dzisiaj bym chciała Wam pokazać mój dom. Tutaj mamy telewizor i to jest basen, na którym y, są różne rzeczy pokazane. Tutaj mamy kanapę i negocjujemy o rzeczach. Ciocia Ewa wkłada sobie aparat. Tutaj mamy stół, na którym jemy obiadki, a mój ulubiony to kotlet z ziemniaczkami. Tutaj mamy akwarium z rybkami kolorowymi. A tutaj mamy kuchnię, a tam jest druga kuchnia. A tutaj jest kino. Zawsze na przykład jak są goście, którzy czekają, to tutaj mogą sobie oglądać film, grać z kimś i tutaj się nigdy się nie nudzi. Tutaj mamy nasze ukochane miejsce, oczko, w którym mamy tutaj rybki i się je karmi. Pokażę Wam jak. Bierze się tutaj trochę jedzonka, na przykład tyle, i się wsypuje. I rybki sobie jedzą. Mamy też dwie żabki. A tutaj mamy basen. O, patrzcie, to są nasze motylki. A powiem Wam coś. Motylek po francusku mówi się papillon, a po angielsku to butterfly. Najbardziej mi się podoba chyba papillon, bo jest bardziej słodziutki. Tutaj, tutaj mój tata rozkłada tło fotograficzne pod wodą. Teraz pójdzie na górę. Jeśli chcecie zobaczyć, jak pozuję pod wodą, to śledźcie mnie na Instagramie AQUALESSIA. Pokażę Wam teraz tam, gdzie Was malujemy. Tutaj mamy łazienkę. Zawsze tutaj jest gra piosenka, tutaj sobie siadacie. Dzisiaj jest Dzień Dziecka, no i dlatego pomalowałam się dzisiaj tym kolorkiem, a mam różowe włosy, bo brałam w udział w Color Challenge, który za niedługo zobaczycie. A pokażę Wam teraz tam, gdzie robimy sesje zdjęciowe skrzydlate. Tutaj To są skrzydła, które idą pod wodę, a te na powierzchnię. Tutaj mamy nawet lusterko. I zawsze te zdjęcia są takie egzotyczne. A teraz Wam pokażę Wasz pokój gościnny. Zawsze możecie przyjechać do nas dzień wcześniej przed sesjami zdjęciowymi, żeby pogadać, żeby się nic zrobić. Tutaj mamy sukienkę, yy, kopciuszek, a po francusku kopciuszek to jest cendrillon, a spódniczka yy, po francusku to jest la robe. Yy, tutaj mamy ogon syrena, a tutaj mamy też ubranie mojego wujka. No bo robiliśmy zdjęcia, sesję zdjęciową pod wodą i jego urodziny, ale będziemy też robić sesję zdjęciową, jak pracuję. Taki portret lustrzany na przykład, czy coś takiego. Pokażę Wam Waszą łazienkę gościnną. To jest wasza łazienka gościnna. Tutaj mamy drugi pokój gościnny. Tutaj mamy drugi pokój gościnny, mamy łóżko, piękne widoki. Pokażę teraz Wam mój pokój. Tutaj jest mój pokój, też są ładne widoki. A tutaj jest moja łazienka. A tutaj jest pokój mojego brata. Dzisiaj nie pokażę Wam wszystkich zakamarków. Zobaczycie jeszcze na innych filmikach Team Villa Wieliczka. Merci que vous m'avez regardé. À bientôt. Bisous, bisous.